Siemandero, z tej strony Kawa, ja was witam w kolejnym odcinku z oceniania waszych gildii. Wylosowałem parę gildii z komentarzy, więc jeżeli chcesz, żeby to twoja gildia została oceniona w następnym odcinku, wystarczy, że napiszesz w komentarzu swój tag gildii. Mam dla was konkurs, jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić 200 lajków w górę, to w następnym odcinku losujemy sobie 3 rangi eVIP na 30 dni. Nie zapomnij o komentarzu z twoim nickiem, łapce w górze i przede wszystkim o subskrypcji tego kanału. A w dzisiejszym odcinku pooceniamy sobie gildię z komentarzy, tak jak właśnie mówiłem. No i rozlosujemy sobie parę rang eVIP na 30 dni z poprzedniego konkursu. Więc tak, pierwszy zwycięzca eVIPa na 30 dni jest to Szynmek 33 eVIP 30 dni. Drugi zwycięzca jest to Premkosz 123 eVIP 30 dni. No i trzeci zwycięzca jest to 404 Debil podłoga eVIP 30 dni. Rangi zostały już rozdane. No i pamiętajcie o konkursie. Jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić 200 lajków w górę, w następnym odcinku losujemy sobie 3 rangi eVIP na 30 dni. Więc naprawdę warto. No i gratulacje dla zwycięzców w dzisiejszym odcinku, a my już lecimy do pierwszej gildii z komentarzy. A my znajdujemy się już na pierwszym terenie. Zobaczcie, jak ten teren wygląda. Znajdujemy się na terenie gildii Max. Tak się prezentuje gildia Max. Jest to gildia z komentarzy. No i zobaczcie, miała tutaj jakąś wbitę ta gildia. Zabezpieczenia naprawdę mamy kilkukratkowe, więc wbita do tego kuba no jest dość łatwa, tak mi się wydaje. No i chyba jakaś wbita już się tutaj znajduje, albo prawie ktoś się wbił do tego kuboida, bo zobaczcie, tu nie mamy piasku, no a tu ten piasek jest, więc wydaje mi się, że chyba stuprocentowa wbita na teren gildii Max no nie została tutaj wykonana. Z każdej strony w ogóle mamy taką strzałkę, która prowadzi do beczki. No wygląda to naprawdę dość oryginalnie. A tu chyba znajduje się klatka. Zobaczcie, znajduje się tu klatka, więc jeżeli chcecie się pobić w klatce 1 versus 1 poza spawnem, no to taką tutaj znajdziecie na terenie gildii Max. Mamy jednego beacona. No i ten beacon świeci na zielono. Wejdziemy sobie w ogóle do środka, zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się w środku. No ale zobaczcie, dość ta gildia jest tutaj zniszczona. Weźmiemy sobie jeszcze tylko pochodnie. Dobra, ja już pochodnie mam, postawimy ją tu i lecimy na dół. Zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się na dole, ale zobaczcie, tu jest w ogóle fake zejście. A my znajdujemy się na dole w gildii Max. Zobaczcie, mają tutaj taki motyw delikatnie nederowy. Mamy zejście na sam dół, no zobaczymy, gdzie to zejście nas doprowadzi.
Ale wydaje mi się, że tylko w jedno miejsce. Zobaczcie, tutaj sobie odbierają przedmioty, czyli te, które wykopią u góry, no i wszystkie lecą tu na dół, gdzie sobie właśnie te przedmioty odbierają. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze na górę, zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się jeszcze tutaj na górze, bo zobaczcie, tutaj mamy przejście, tu mamy jakieś skrzynie, no w tych skrzyniach w sumie nic takiego ciekawego nie ma, no a tu jest stoniarka, zobaczcie, tu sobie właśnie kopią. Tu jest kolejna w ogóle stoniarka, tylko ona jest tutaj bez podłączonych hopperów, no i ta na ostatnim tutaj, no w ostatnim pokoju ta stoniarka ma podłączone hoppery. To co, weźmiemy sobie skrzynię, weźmiemy sobie skrzynię, weźmiemy sobie jeszcze też skrzynię postawimy w tym miejscu, damy sobie premium case'y, premium case'ów 35, jeszcze do tego też magiczne klucze. I co, włożymy sobie 35 premium case'ów i 35 kluczy. Skrzynię sobie zamkniemy, no i damy tabliczkę. Ja tą gildię oceniam na naprawdę takie mocne 7, 7 na 10, a my lecimy do kolejnej gildii. A my znajdujemy się już na kolejnym terenie gildyjnym. No i ten teren należy do gildii WPKZ. Zobaczcie, tak ten teren się prezentuje. No można powiedzieć, że bardzo ciekawy, bardzo ciekawy ten teren jest. No i fajnie oni sobie tutaj to rozbudowali. Zobaczcie, tutaj po bokach mamy beczki. O, coś nim tutaj zniszczyłem przypadkowo. Mamy też jakiś, mamy kamień jakiś, nie, to jest piston, dobra, jakiś piston wypychający do góry. No i gildia nie postawiła tutaj na takiego klasycznego żółwika, tylko mamy zejście w dół. No w sumie można powiedzieć, że lepszy pomysł z takim spadem tutaj w dół. No i zobaczcie, tu mamy jakieś wyjście, mamy tu jakieś wyjście. Slime nie działa, slime nie działa, dobra, czyli informacja jest, że jakiś slime nie działa. No ciekawe, jak on działał, no, że nie działa, bo tak to byśmy sobie przetestowali. No i tak, mamy beczki tutaj w rogach, 4 beczki są tutaj rozłożone. Teren tutaj jest w ogóle zamknięty, mamy też beacona, zobaczcie, beacon niestety chyba nie świeci, no nie jest chyba podłączony. No szkoda, że właśnie tutaj jeszcze nie dali sobie tego piasku, to jest też taka dodatkowa ochrona. No, może sobie tutaj to jeszcze jakoś zmienią. Tu mamy wyjście na zewnątrz. Teren wokół gildii chyba jeszcze nie jest przerównany w 100%, ale wydaje mi się, że chyba sobie mogą go tutaj przerównać. Zobaczcie, w ogóle mamy biom tutaj taki dżunglowy. No i tu jeszcze mają jakiś duży klocek w ogóle z obsydianu. Zobaczcie, mają też bazę w powietrzu. Zobaczymy sobie jeszcze na tą bazę też w powietrzu, ale powiem wam, że taka baza w powietrzu no nie jest też aż taka perfekcyjna. No bo jak wiecie, zaledwie są tutaj parę kratek. Parę kratek tu praktycznie jest od tego właśnie momentu kopania, gdzie sobie kopiecie. No i taki gracz może się tutaj właśnie wyperełkować. No i gdy wy sobie tutaj właśnie kopiecie na tym awku, no to taki gracz może właśnie niszczyć to szkło, no i was tutaj uderzać. Więc takie bazy w powietrzu nie są aż takie w 100% bezpieczne. Lepiej według mnie sobie mieć bazę w podziemiach. No i baza, powiem wam, że naprawdę dość rozbudowana. Mamy jeszcze też dziurę w podłodze. Setów jest tu naprawdę ogromna liczba, zobaczcie sobie sami. W sumie same sety jest tutaj, można powiedzieć, ze zestawów. Przejdziemy sobie na drugą stronę. Zobaczymy jeszcze, jak to się w ogóle tutaj wygląda, tutaj właśnie z drugiej strony. Tu mamy w ogóle jakiś inny dywanik. No w sumie same tutaj właśnie miejsca do kopania. Dobra, przejdziemy sobie na dół i zobaczymy jeszcze, jak ta gildia prezentuje się na dole, bo powiem wam, że bardzo fajna, bardzo fajna gildia. No i inne w ogóle takie zagospodarowanie terenu. Jesteśmy na dole i zobaczcie, mamy tutaj jakiś pokój osa, nie kraść, więc chyba tutaj jacyś złodzieje w gildii się zdarzają. No, wejście do pokoju jest naprawdę bardzo dobrze zabezpieczone. Z drugiej strony mamy chyba przejście na dół. No, zobaczcie, mamy w ogóle tutaj generator kamienia, mamy dużo piasku, zobaczcie, tu jeszcze mamy też jakieś skrzynie, mamy też właśnie te znaczniki. Dobra, przejdziemy może jeszcze sobie do góry i zobaczymy też jakieś inne miejsca. No i mamy tu jakieś rozejścia, tu mamy rozejście w dół, dobra, pójdziemy sobie na dół i zobaczymy. Wow, tu mamy naprawdę teren chyba wbitka. Tu nic tu w ogóle nie ma, żadnych hopperów nie ma, jedynie są te drabinki, no i co? Mamy tutaj jakąś wbitkę, więc wydaje mi się, że po prostu jak sobie otrzymają te premium case'y, no to ten kuboid sobie tutaj z dołu naprawią. No i tu jest właśnie przejście do tego pomieszczenia, gdzie się kopie. Więc gildia, można powiedzieć, że troszeczkę taka słabo zabezpieczona po tej wbicie. Po tej wbicie, tak, mogli sobie przynajmniej to tu zaremontować. Dobra, skrzynię postawimy sobie w tym miejscu, damy sobie premium case'y. Myślę, że tak w okolicach 30, no i do tego jeszcze też klucze. Premium case'y, jak i klucze damy do skrzyni. Tą skrzynię sobie też zamkniemy obsydianem. Pomimo tej wbity, ja tą gildię oceniam na naprawdę takie mocne 6,5 na 10. 6,5 na 10, bo kuboid naprawdę spoko wygląda. No a ten teren sobie tutaj powinni zaremontować, bo wbita można powiedzieć niegroźna. No ale jeżeli ktoś się dowie, że tutaj właśnie jest takie pomieszczenie, gdzie można w dość łatwy się tutaj sposób przebić, bo można powiedzieć, że jest to tu w 50% zgrifowane pod gildią, więc no nie wygląda to aż tak bezpiecznie. A my lecimy już do kolejnej gildii. A my znajdujemy się na terenie gildii Solo. Jest to kolejna gildia wylosowana z komentarzy i zobaczcie, ta gildia posiada zabezpieczenia z jednej strony. Posiadają zabezpieczenia z jednej strony, no i nie dziwota, że z tej drugiej strony, z przeciwka, no i z tej strony tutaj od chyba F2, zostały właśnie położone armaty. Zamiast sobie właśnie rozłożyć na kilku kratek, właśnie na takie kilkukratkowe zabezpieczenia sobie zrobić z każdej strony, no i to byłoby bardziej bezpieczne. Ale zobaczcie, jaki masywny i olbrzymi żółwik tutaj ta gildia wybudowała. No ale przed TNT nic się tutaj nie uchroni. No i tutaj była wbita do środka, zobaczcie, wbita do środka jest, ale w tym żółwiu był jeszcze jakiś mniejszy żółwik, zobaczcie, jeszcze jakiś mniejszy żółwik w żółwiu, więc żółw w żółwiu to był. Mamy w ogóle przejście na dół, więc skorzystamy sobie z tej drabinki. No i pójdziemy na sam dół. Zobaczcie, tu w ogóle jest jakieś przejście. Zobaczymy, dokąd to przejście w ogóle prowadzi. Dobra, donikąd to przejście nie prowadzi. To chyba jest jakaś podkopka. W razie W, jeżeli ktoś by chciał po prostu z gildii szybko uciec właśnie takim ewakuacyjnym wyjściem. Jesteśmy na dole i zobaczcie, na dole gildia została chyba w 100% obrabowana. Został tylko enchant i tutaj właśnie te bookshelfy. Mamy też skrzynię, jak i piec. No i przejście na górę, a tu jest w sumie, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Dobra, wiecie co? Zostawimy skrzynię w tym miejscu, bo bardzo fajne miejsce. Damy sobie premium case'y. No i myślę, że 15 premium case'ów, jak i 15 kluczy to będzie właśnie ta nagroda dla tej gildii za ocenkę. Damy sobie jeszcze też tabliczkę. No i ja tą gildię oceniam na takie 3 na 10. 3 na 10, bo można powiedzieć, że gildia troszeczkę słabo zabezpieczona, a my lecimy już do kolejnej. A my znajdujemy się na terenie gildii Lecy. Zobaczcie, jak ta gildia wygląda. Mamy tutaj zabezpieczenia zrobione. No i zabezpieczenia głównie są na środek gildii. Zostały postawione właśnie tutaj u góry boy farmery, no i sand farmer tutaj właśnie wokół obsydianu. No ale czy te zabezpieczenia są w 100% zrobione? Zobaczcie, z tej strony zabrakło nim paru, no myślę, że tak z 14 boy farmerów. Tutaj chyba też będą dokładane jakieś dalsze sandfarmery, więc tutaj premium case'y jak najbardziej dla tej gildii się przydadzą. Zobaczcie, tak wygląda teren gildii Lecy. Przejdziemy sobie jeszcze na dół i zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się na dole. Jesteśmy na dole, zobaczcie, ta gildia posiada głównie stołniarkę i mamy tutaj przejście na sam dół do jednego hoppera, w którym można sobie odebrać przedmioty. Tutaj mam jeszcze przejście, zobaczcie, mamy tutaj jakieś przejście. No ale czy jest to takie bezpieczne? Zobaczcie, mamy tu chyba parę kratek i można się dostać do tego miejsca, więc naprawdę wygląda to bardzo groźnie. Skrzynie, w sumie nawet nie wiem, gdzie tutaj zostawić skrzynię, myślę, że chyba gdzieś w tym miejscu, tu sobie postawimy skrzynię. Damy też premium case'y, 15 premium case'ów i 15 kluczy zostało tutaj dane gildii Lecy. Damy sobie jeszcze też podpis. Ja tą gildię oceniam na naprawdę mocne takie 4 na 10, 4 na 10, bo tutaj zabezpieczenia można powiedzieć, no gildia nie jest aż tak bardzo zgryfowana, ale gildia powinna sobie zrobić lepsze zabezpieczenia. My lecimy na spawna, to były wszystkie gildie, pamiętajcie, że były to gildie z komentarzy. Jeżeli chcecie, żeby to właśnie twoja gildia została oceniona w następnym odcinku, wystarczy, że napiszesz swój tag gildii, a może to właśnie twoja gildia zostanie oceniona w następnym odcinku. Ja się będę już z wami powoli żegnał. Pamiętajcie też, że jeżeli uda wam się dobić 200 łapek w górę pod tym filmem, no to w następnym odcinku losujemy sobie 3 rangi eVIP. No to co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!